Cześć, z tej strony Zuzanna, a to są moje książki i czas na kolejny odcinek serii Poradnik dla początkujących, w którym będziemy mówić o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. No słuchajcie, jeżeli chodzi o nasz literacki eksport, no to liderem na pewno ostatnich 30-40 lat jest no, pan Andrzej Sapkowski, który napisał dla nas sagę o Wiedźminie, o Geralcie z Rivii i jako fantastyka ta książka naprawdę no, poszła w świat niesamowicie. W zasadzie w każdym kraju, który odwiedzałam, gdzie wchodziłam do księgarni anglojęzycznej czy lokalnej, no jedynym autorem polskim, który pojawiał się wcześniej, był właśnie pan Andrzej Sapkowski i rzeczywiście ta literatura fantastyczna, nasza rodzima, dzięki tej sadze się niesamowicie wybiła na rynkach międzynarodowych. No i również w Polsce jest to niesamowita historia sukcesu. Dlatego dzisiaj się pochylimy troszeczkę krótko nad historią Wiedźmina, na tym, w jakiej kolejności książki pana Sapkowskiego czytać, no i też w jakich innych odnośnikach kultury możemy spotkać Geralta z Rivii. Takim wydaje mi się, że podstawy wiedzy, jeżeli chodzi o świat Wiedźmina. No więc słuchajcie, generalnie rzecz biorąc, wszystko zaczęło się od pewnego konkursu na opowiadanie na łamie magazynu Fantastyka, który teraz już nie jest wydawany, bo jest wydawana nowa Fantastyka. Natomiast największego magazynu fantastycznego, jeżeli chodzi o literaturę, kulturę, ten gatunek w tamtych czasach. I w 1986 roku pan Sapkowski zajął trzecie miejsce w konkursie na opowiadanie. No i to było pierwsze opublikowane opowiadanie z świata Wiedźmina. No, powiem Wam tyle, że nikt już nie pamięta wygranego, natomiast no, to opowiadanie naprawdę zostało bardzo dobrze przyjęte. I później również w gazetach ukazywały się następne opowiadania z tego świata Wiedźmina, ale i nie tylko. Ponieważ nie w każdym tym opowiadaniu powracał Geralt z Rivii, czasami 2 lata później pojawiło się opowiadanie Droga, z której się nie wraca. Tam Geralta, naszego głównego bohatera, nie ma, dlatego ponieważ Sapkowski na początku nie chciał nawiązywać w cyklu opowiadań stricte tylko do świata Wiedźmina, no bo chciał po prostu napisać coś innego, natomiast ze względu na to, że jednak wyczekiwano tego świata Wiedźmina, no to zostały w tym opowiadaniu również wprowadzone pewne zmiany, więc ono również nawiązywało do świata Wiedźmina już w tej ostatecznej opublikowanej wersji. No i słuchajcie, później cykl opowieści z Geraltem zaczął powstawać, zaczął zostać publikowany. Powstały następne 4 opowiadania. Co też ważne, te opowiadania to nie jest... To są, że tak powiem, bardzo wyrywkowe opowieści z tego świata i one często nawiązują do legend i baśni. Także mamy tam potwory, z których na przykład nazwy no będziemy mniej więcej kojarzyć, czy że tak powiem te historie oryginalne, na których te opowiadania były bazowane. I w zasadzie od tego Sapkowski zaczynał. Później po sukcesie no ten świat wiedźmiński zaczął się rozrastać i zaczęły powstawać pierwsze powieści. Czyli mamy ten sukces w gazecie, później te opowiadania są coraz bardziej popularne, coraz częściej czytane, tych opowiadań robi się więcej. Dochodzimy do tego, że Sapkowski publikuje zbiory opowiadań i później rusza do tego, żeby napisać powieści. Powieści w sadze, w tak zwanej sadze o Wiedźminie jest dokładnie 5. One wychodziły rok po roku, od 94 do 99 roku. Pierwsza to Krew Elfów, powieść, którą właśnie skończyłam czytać. Także jestem, że tak powiem, w trakcie sama przygód z Wiedźminem. Później mamy Czas Pogardy, Chrzest Ognia, Wieża Jaskółki oraz Pani Jeziora. To jest ostatnia powieść w sadze i te książki wychodziły jedna po drugiej. Wspomniane wcześniej wydane zbiory opowiadań to Miecz Przeznaczenia oraz Ostatnie Życzenie. I rzeczywiście przez to, że też dwóch wydawców na początku te opowiadania posiadał, bo najpierw był zbiór opowiadań Wiedźmin, natomiast on już nie jest drukowany. Dobra, do kolejności dojdziemy. W każdym razie na początku są zbiory opowiadań, potem jest 5 powieści, no i później Była długa, długa przerwa, ponieważ po 2000 roku mamy po tych pięciu powieściach jeszcze jeden tom opowiadań. Coś się kończy, coś się zaczyna. No i po tym roku 2000 mamy tak naprawdę ponad 12 lat przerwy. W 2012 roku Sapkowski zapowiada, że pracuje nad następną książką i jest to znowu książka, która zajęła mu znowu rok i w 2013 roku Sezon burz powstaje. Później mamy znowu <laughs> 10 lat przerwy. Pan Sapkowski lubi sobie odpoczywać od Wiedźmina i w zeszłym roku po tych 10 latach przerwy mamy nową książkę w tym uniwersum Wiedźmina i to jest Rozdroże Kruków, który jest książką prequelową. Przed główną, czyli akcja dzieje się przed akcją dziejącą się na łamach tych pięciu powieści. Także widzicie, sytuacja jest generalnie troszeczkę skomplikowana. No i wielu, wielu się zastanawia w takim razie to, jak czytać tego Wiedźmina, to w jakiej kolejności. No i słuchajcie, są dwie możliwe opcje. Zaczniemy od tej najczęściej wybieranej i tej, że tak powiem, polecanej oraz od tej drugiej możliwej. Generalnie rzecz biorąc, można czytać sagę o Wiedźminie w kolejności tak zwanej wydawniczej. I to jest najbardziej popularny sposób czytania Wiedźmina. W ten sposób też będą oznaczona kolejność będzie na portalu Lubimy Czytać, ale abstrahując już od portali, czyli czytamy tak. Miecz Przeznaczenia, Ostatnie Życzenie, Krew Elfów, Czas Pogardy, Chrzest Ognia, Wieża Jaskółki, Pani Jeziora, Coś się kończy, coś się zaczyna, Sezon burz i wspomniane wcześniej Rozdroże Kruków. Czyli czytamy w tej kolejności, w jakiej to pan Andrzej napisał. Warto też dodać, że często Ostatnie Życzenie jest uważane jako wstęp do sagi o Wiedźminie i ono w niektórych zestawieniach wystąpi jako pierwsze, przed Mieczem Przeznaczenia. Także wtedy właściwa kolejność będzie Ostatnie Życzenie, Miecz Przeznaczenia i później, tak jak wszystko, tak jak mówiłam, w kolejności wydawniczej. No i rzeczywiście to jest najpopularniejsza kolejność, jeżeli chodzi o czytanie Wiedźmina, to jest też ta polecana, bo rzeczywiście nie jest to kolejność chronologiczna, jeżeli chodzi o losy Geralta z Rivii i innych głównych postaci. Natomiast no, jeżeli chodzi o połapanie się w wątkach i tak dalej, to wydaje się to najprostszy sposób. I rzeczywiście, gdyby ja czytam właśnie w ten sposób i gdyby nie zacząć od opowiadań, a zacząć od samej powieści, to jednak stykając, jakby podchodząc do powieści po raz pierwszy, tych znaków zapytania jest bardzo, bardzo dużo.
Bo opowiadania dużo lepiej tłumaczą, kim jest ten wiedźmin, co to znaczy być wiedźminem, co to znaczy być czarodziejem w tym świecie, co to znaczy być krasnoludem. Jakby te opowiadania na bardzo, bardzo dużo takich, wiecie, takiego kontekstu, który nam się przydaje już przy powieściach, w których jest bardzo, bardzo dużo akcji samej w sobie, żeby zrozumieć te konflikty wewnętrzne w powieściach, jakby wiecie, spory władców różnych krain, które są w świecie Wiedźmina, też różnych ras, elfy, wiecie, wiedźmini, czarodzieje, mamy krasnoludy, gnomy, cuda. No i oczywiście całą gamę potworów, jakie w tym świecie się znajdują. I rzeczywiście czytając opowiadania łapiemy takie podstawowe informacje, które później nas przygotują do tego, przygotowywują nas tak naprawdę, żeby przez tą sagę powieści, tą część powieściową przejść bardzo płynnie, bardzo zgrabnie. Także ja polecam tę kolejność. I to jest kolejność, która rzeczywiście no jest raczej najbardziej popularna. Drugi sposób, w jaki można czytać Wiedźmina, to jest czytanie zgodnie z chronologią. Z chronologią wydarzeń, ponieważ tak jak wspomniałam, pan Andrzej na przykład w zeszłym roku dopisał opowiadania, które wydarzyły się przed głównym czasem akcji, na przykład powieści, także one chronologicznie są troszeczkę pomieszane. Więc gdybyśmy chcieli przeczytać chronologicznie, to zaczynamy właśnie od tej książki najnowszej. I wtedy czytamy tak: Rozdroże kruków, Ostatnie życzenie, Sezon burz, Mieć przeznaczenia, Krew elfów dopiero na 5. miejscu, Czas pogardy, Chrzest ognia, Wieża jaskółki, Pani jeziora i Co się kończy, coś się zaczyna. I czytamy wtedy w tej kolejności. Także tych książek jest w tym momencie 10 do przeczytania. No i tak widzicie, teoretycznie ta, która została najpóźniej napisana, czyli to Rozdroże Kruków, jest książką, którą czytamy, trzymając się chronologii wydarzeń jako pierwszą. Dlatego, no wiecie, można w ten sposób to rozwiązać również. Ja myślę, że polecałabym raczej ten sposób wydawniczy. Natomiast jeżeli wolicie czytać w ten sposób, jeżeli lubicie mieć wszystko chronologicznie ułożone w swoich seriach, to wtedy polecam ten sposób numer 2. Natomiast musicie się wtedy też liczyć, że jeżeli jeszcze cokolwiek pan Sapkowski dopisze, no to jest szansa, że gdzieś w środku wypadnie później Wam ta książka. Także no nie wiem, jeżeli jesteście, no więc jakby trzeba po prostu się z tym liczyć na przyszłość, jeżeli pan Sapkowski jeszcze coś będzie chciał napisać. Także jeżeli chodzi o książki i takie rzeczy techniczne z nimi związane, no to to jest tyle. Jest 10 książek, 5 powieści, mamy 5, równiutko 5 zbiorów opowiadań. Także jak widzicie, sama saga również ma tak naprawdę dwie formy literackie. No i co można się spodziewać? Jeżeli chodzi o opowiadania, to tak jak wspomniałam, szczególnie te starsze, są oparte częściowo na baśniach i legendach słowiańskich, niesłowiańskich, bardzo różnych. I, że tak powiem, część potworów, z którymi tam ten Geralt z Rivii walczy, no będziemy chociażby znali ze słuchu, że tak powiem, no nie? Także to jest też fajne właśnie dla osób, które na przykład w innym swoim czytaniu lubią tego rodzaju nawiązania. Opowiadania są moim zdaniem troszeczkę bardziej dynamiczne, natomiast powieści same w sobie mówią dużo więcej o bohaterach. Ponieważ rzeczywiście w opowiadaniach ten Geralt z Rivii gra tam no, główną rolę, natomiast on jest raczej bardziej narzędziem do tego, żeby tę fabułę przesuwać, niż stricte głównym punktem samej fabuły. W powieściach jest troszeczkę inaczej, jednak troszeczkę się więcej skupiamy na jego historii, na jego motywach, na tym, co on od życia chce i tak dalej, niż tylko stricte z tymi potworami tam walczymy. Tak jak wspominałam, w opowiadaniach również dowiadujemy się dużo na temat tego świata, tak pobocznie bym powiedziała, ponieważ tam Geralt generalnie w tych opowiadaniach dużo podróżuje, jest w różnych miejscach świata wiedźmińskiego, także dużo takich informacji w ogóle o tym świecie można stamtąd wyciągnąć. No rzeczywiście powieści już się skupiają wokół jego losów i mamy tam też drugą główną bohaterkę. Jest to Ciri, to jest, która ona jest księżniczką Cintry, jest przybraną córką Geralta, no i też ma takie moce niezrozumiałe dla nich, także jest dzieckiem przeznaczenia Geralta i generalnie właśnie ich losy są tutaj bardzo, bardzo bliskie. Cały czas się tam ich historia, że tak powiem, no kręci, zmienia. Wiele, że tak powiem, zwrotów akcji w ich losach znajdziemy w powieściach. W opowiadaniach już jest bardzo różnie. Czasami jest tam ta Ciri, czasami jej nie ma, czasami Geralt jest zupełnie sam. Także jeżeli na przykład lubicie mniej lub bardziej jakieś postaci, jeżeli bardziej lubicie Ciri, no to wtedy w powieściach jest jej więcej. Jeżeli bardziej lubicie samotnego Geralta walczącego z potworami, no to w opowiadaniach tego jest więcej. Także też wiecie, jeżeli chodzi o nastroje, jest to dosyć stosunkowo zróżnicowana seria. Co też jest fajne właśnie, w Mimo tego, że są te dwie różne formy, czyli opowiadanie i powieści, to styl jest bardzo podobny. Ja mam lekkie zarzuty co do opisów walki wręcz, ponieważ jest opisywana w bardzo podobny sposób za każdym razem, jak Geralt z kimś walczy, że wiecie, tu pół obrót, tu tnie, w ten sposób i w tamten. Dla mnie jest to na pewnym momencie już nudne i powtarzalne. Ale poza tym ja się generalnie pana Sapkowskiego nie czepiam. Jest bardzo taki język ciekawy również. No dużo nazw własnych też można się spodziewać. Natomiast no, jest bardzo wyraźny klimat, też przez ten język tam wprowadzony tak naprawdę. Poza tym mamy jeszcze inne główne postacie. Jest to Yennefer z Vengerbergu, która jest czarodziejką, w której Geralt się zakochuje. Mamy Jaskier, który jest bardem, czyli takim poetą błaznem, który jest tym wątkiem humorystycznym generalnie na przestrzeni i opowiadań, i powieści. On się tam cały czas pojawia i, że tak powiem, trochę rozluźnia atmosferę czasami. Też fajnie. I mamy też jeszcze w zasadzie jeszcze jedną czarodziejkę, Triss Merigold, ona jest troszeczkę mniej ważna, ale też pojawia się całkiem sporo. Także to bym powiedziała, że to są takie główne postaci, które rzeczywiście się przewijają, a reszta często pojawia się tylko raz, na przykład w opowiadaniach i nigdy więcej, a czasami po prostu te konflikty, wiecie, tam pomiędzy ludem, czy pomiędzy różnymi królestwami, czy pomiędzy różnymi rasami, no one się pojawiają, więc jakby tam niektóre postacie się powtarzają, ale też bez przesady, no nie? Więc jakby generalnie rzecz biorąc, te opowieści są stosunkowo dynamicznie, bardzo dużo nowości i w każdej książce, i w każdym opowiadaniu. No, naprawdę dużo się dzieje. Nie można tym książkom zarzucić tego, że się dzieje mało. Co też mi się wydaje, że fajne, to to, że nie są to książki, które są długie, co często w fantastyce się zdarza. To średnio jedna książka o Wiedźminie ma między 300 a 350 stron. Rzadko się zdarza, żeby było więcej, może jakieś tam pojedyncze tomy. Także też fajnie, ponieważ no, fantastyka potrafi, no wiecie, Tolkien czy jakkolwiek, no to zazwyczaj te tomy są grube. No w przypadku Wiedźmina jest raczej taka dynamika szybko, krótko i przyjemnie, którą ja bardzo sobie cenię i która też mi na pewno pomogła w ogóle się w tym świecie szybko dosyć odnaleźć, bo ja jednak wolę, kiedy tych opisów świata jakby jest wystarczająco dużo, żebym wiedziała, co się dzieje w danym świecie, wystarczająco mało, żeby mnie to nie zanudziło, prawda? No Tolkien czasami przesadza, jak to opisuje przez 9 stron, las czy coś takiego. Sapkowski tego nie robi. To już widać, że to jest fantastyka, wiecie, jednak późnego XX i późnego XX i wczesnego XXI wieku, czyli zakładamy, że nie trzeba za bardzo opisywać wielce na 5 stron krasnoluda, bo mamy jakieś wyobrażenie na ten temat już sami. Więc ja to sobie bardzo cenię, że rzeczywiście tych opisów nie jest za dużo. One oczywiście są, one są potrzebne, natomiast nie przesadzamy z opisami. I ten świat jest również taki bardzo, no przez to, że Geralt dużo podróżuje, no to jest jak bardzo szary, ciemny i brązowy ten świat się nie wydaje generalnie, no to przez to, że on podróżuje, to rzeczywiście te różnice chociażby między tymi wiochami czy między tymi królestwami stara się zaznaczać autor i to wychodzi całkiem fajnie moim zdaniem. To podróżowanie też, że tak powiem, raczej dodaje niż ujmuje tej serii, bo no, ponownie po prostu bardzo, bardzo dużo się dzieje. No i jeżeli chodzi o książki, to tak naprawdę jest tyle. To jest jedna z najlepiej sprzedających się książek w historii polskiej literatury. Myślę, że na pewno najlepsza książka polskiego autorstwa sprzedająca się za granicą. Chociaż nie mamy oficjalnych numerów, bo nikt ich oczywiście nie udostępnia. Natomiast ja tak osobiście bym obstawiała. Także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o fantastykę, to warto się zapoznać, dlatego że nie jest to przede wszystkim trudne i nie jest to długie. Język jest troszeczkę toporny, ale da się łatwo, szybko do tego przyzwyczaić. No i ta dynamika jest naprawdę wysoka, także mi na przykład ta seria dosyć mocno przypasowała, mimo tego, że generalnie jeszcze się z Yennefer nie polubiłam, a jest tam też co chwilę. Także no, wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie i to jest moim zdaniem fantastyka raczej po tej lżejszej stronie, czyli bardziej właśnie też nie stricte forma, a jednak bardziej fabuła się dla Sapkowskiego liczy i no naprawdę fajne książki moim zdaniem, coś takiego wyjątkowego też na tle w ogóle jakiejkolwiek innej fantastyki, jaką dotychczas czytałam. Nie, żebym czytała nie wiadomo ile, ale jednak już trochę tego doświadczenia z fantastyką zaczynam nabierać. No i teraz słuchajcie, adaptacje. Ponieważ no nie da się ukryć, że opowiadania były sukcesem, książki były sukcesem, w Polsce się to niesamowicie sprzedało, natomiast prawdziwy sukces Sapkowskiemu przyniosły, taki międzynarodowy, przyniosły adaptacje. No więc książka ta była adaptowana na wszystkie możliwe sposoby. Zacznijmy od komiksów. Komiksy są polskie komiksy i są amerykańskie komiksy. Polskie komiksy Pierwszych, zobaczcie, 6 tomów takiego głównego polskiego komiksu to był Bogusław Polch, jeżeli chodzi o grafikę, i Maciej Parowski, i to były komiksy, które zostały wydane w latach 93-95, czyli wtedy, kiedy w zasadzie ten Wiedźmin tak naprawdę był cały czas jeszcze tworzony, bo pamiętamy, że główną tą część saga w pierwszym momencie została zamknięta w 2000 roku, później mamy jeszcze dwa tomy dodatkowe, no ale generalnie te komiksy powstawały wtedy. Natomiast jeżeli chodzi o amerykańską wersję komiksów, no to z kolei wydawnictwo Dark Horse. No i słuchajcie, od 2014 roku te komiksy wychodzą, natomiast one nie są tylko i wyłącznie na bazie książek, ale również na bazie gier. No bo, ale o grze później, bo najpierw teraz jeszcze filmy i seriale. Tego też jest bardzo dużo. Po pierwsze, film, który powstał w Polsce i tam były różne problemy, stąd też wynikał później ten proces sądowy Sapkowskiego z CD Projekt, to do tego dojdziemy. W każdym razie pan Sapkowski sprzedał prawa do filmu i do serialu kilka razy. Pierwszy film ukazał się w 2001 roku. Tam to był polski film. Główną rolę powierzono Michałowi Żebrowskiemu. Na podstawie tego filmu powstał również serial, który był w Polsce emitowany w 2002 roku. Tam od września do grudnia, nie będziemy wchodzić w szczegóły. W każdym razie był film i bezpośrednio potem poszedł serial u nas na rodzimym rynku w Polsce. Oczywiście najsławniejszy serial, jaki powstał, to ten serial, który cały czas tam trwa na Netflixie, serial, który jest obarczony dużą ilością problemów. Głównie zarzucana jest właśnie niewierność, że tak powiem, temu, co w książkach się znajduje. No i, że tak powiem, nie radzą sobie za bardzo z chronologią, jeżeli chodzi o Sapkowskiego, nie mają na to pomysłu w Netflixie. W każdym razie pierwsze dwa sezony ja osobiście widziałam, mi się podobały, natomiast dalej już nie oglądałam. Pierwsze trzy sezony gra Wiedźmina, gra Henry Cavill. Od 19 roku do 2023 mamy tego Henry'ego Cavilla i teraz wyjdzie albo wychodzi czwarty sezon serialu, gdzie został zmieniony główny aktor, który naszego tytułowego Wiedźmina Geralta z Rivii gra. No, ze względu na to, że Henry Cavill był ogromnym miłośnikiem książek i nie podobało mu się, w jaki sposób były przygotowywane scenariusze i w którą stronę zmierzał serial, więc z serialu zrezygnował. W każdym razie poza głównym serialem Netflix również wykupił opcję na inne ekranizacje, inne adaptacje W świecie wiedźmińskim. I słuchajcie, tutaj teraz tak. Pierwsza, film animowany Zmora Wilka, 2021 rok. Drugi film, czteroodcinkowy prequel Wiedźmina, Wiedźmin, Rodowód Krwi. I to ta akcja tego serialu się rozgrywa tam 1200 lat przed wydarzeniem z sagi o Geralcie. I tam głównym bohaterem ma być pierwszy Wiedźmin. I to okazało się w 2022 roku. Dalej. Następny film animowany, Wiedźmin Syreny z Głębin. Jego premiera miała nastąpić na początku w 2024 roku, natomiast ten film animowany pojawił się w tym roku. No i ten film opiera się na konkretnym opowiadaniu, na opowiadaniu, który możemy znaleźć w zbiorze Miecz Przeznaczenia. Tak przynajmniej na książce. No i uczymy się na błędach, o to chodzi. No natomiast największym sukcesem komercyjnym, jeżeli chodzi o Wiedźmina, no to są oczywiście gry komputerowe. Ja teraz króciutko o tych grach. Generalnie CD Projekt Red to jest w ogóle największa wytwórnia gier w kraju, jedna z większych na świecie. To jest nasza wytwórnia też, fajnie, polski następny sukces. No i tutaj mamy tak, trzy gry fabularne, czyli Wiedźmin, Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, Wiedźmin 3 Dziki Gon, 3000 spin-offów, nie będziemy w to wchodzić. Powstaje również Wiedźmin 4. On jest cały czas w produkcji, także rzeczywiście i to przyniosło tak naprawdę największy rozgłos, jeżeli chodzi o Wiedźmina. Te filmy nie zrobiły nawet części 1/10 tego sukcesu, co zrobiły gry. Także one są tak rzeczywiście mniej lub bardziej luźno połączone z tym Geraltem z Rivii, natomiast rzeczywiście ten świat jest całkowicie wiedźminowski. W grach to jest jeden z większych naszych komercyjnych, na pewno największy nasz komercyjny sukces, jeżeli chodzi o gry komputerowe na świecie, CD Projekt Red. No i tutaj też był taki problem, był duży proces pana Sapkowskiego, ponieważ on po taniości sprzedał te prawa do gier, dlatego że no, wcześniej miał film, który wielce nie wyszedł, serial, który jakoś ekstra nie pociągnął tego wszystkiego, więc sprzedał to za jakiś bezcen i później, że tak powiem, ze względu na klauzulę bestsellerową otrzymał od CD Projekt Red 60 milionów złotych, a co nie było nawet, wiecie, procentem, bo tam ta gra przyniosła ponad miliard dolarów tej firmie. Także no generalnie świat Wiedźmina bardzo komercyjny, bardzo popularny, bardzo się kręci. Poza tym mamy jeszcze gry planszowe, gry karciane, gry fabularne.
Do tego wszystkiego jeszcze jest muzyka, tworzona tylko i wyłącznie właśnie inspirowana uniwersum całego Wiedźmina. Mamy monety kolekcjonerskie, no w zasadzie wszystko, co można, to jest z tym Wiedźminem. Mamy też również nawiązania w innych dziełach literackich do tego cyklu wiedźminowskiego, także no naprawdę jest to jest to kulturalny ewenement naszego kraju tak naprawdę. No i coś, co naprawdę udało się spopularyzować, może dlatego, że jest to fantastyka, czyli w najbardziej popularnych nośnikach medialnych mniej temat sexy, natomiast nie da się, nie powinniśmy odejmować sukcesu Sapkowskiemu czy CD Projekt Red. Naprawdę jest to niesamowity sukces naszego rynku kulturalnego, szeroko pojętego, no i moim zdaniem same książki w sobie, ten materiał źródłowy, na czym cały ten sukces bazuje, jest naprawdę całkiem fajny. Zresztą zachęcałam Was już na przestrzeni tego filmiku wielokrotnie, żeby się zapoznać. Wiecie, w jakiej kolejności, wiecie, co Was czeka. Także wydaje mi się, że to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik dla początkujących. Dajcie znać, czy lubicie Geralta z Rivii, czy planujecie czytać, w jakiej kolejności, a może znacie Geralta tylko i wyłącznie z gier i trzeba się troszeczkę z tymi książkami przeprosić. No i co? Ode mnie to tyle, jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!